Bieg dla transplantacji jest biegiem, który jest przeznaczony, po, znaczy jest przygotowany po to, żeby szerzyć taką ideę, żeby jak najwięcej osób dowiadywało się, czym jest transplantacja, przeszczep, jak jest ważny, jakim może być darem dla osoby potrzebującej. Chcieliśmy, aby ta trasa była taką trasą, która mogłaby być zainicjowaniem biegania, więc jest sześć kilometrów. Można w tą godzinę, bo tak jest czas przeznaczony, praktycznie ją żywym marszem przejść, więc jest to taki bieg, który może być rozpoczęciem właśnie tej, tej przygody z bieganiem, zdrowym trybem życia, zdrowym stylem. Bieg jest biegiem, który nie kosztował osoby, która się zarejestrowała, nic. Chcemy, aby koszulka, która jest z logo, medal, który potem do, do otrzyma osoba po przebiegnięciu, było takim przypomnieniem o właśnie tej ważnej e, znaczeniu właśnie transplantacji.